Dobry wieczór, witam wszystkich z tej strony Stary Zgred. Na wstępie chciałem wam coś powiedzieć. Zauważyłem, że czasami się kamerka tnie i robi takie przeskoki. W ostatnim odcinku to zauważyłem i nie mam pojęcia, jak to usunąć. Nie wiem, co jest z tym spowodowane. Czy po prostu przez to, że kamerka jest podłączona pod, y, jako mm, kamerka internetowa, czy co. Nieważne. Jest późna godzina w nocy, bo wróciłem z urodzin i miałem taki wybór. Pijesz albo sobie zagrasz. No i oczywiście wybrałem zagranie, ponieważ wolę spędzić ten czas jeszcze z wami, żeby mieć coś dla was, żeby coś zagrać, niż żeby być potem na drugi dzień skacowany, więc zagram dla was. Zrobimy jeszcze jakąś misję, a zagramy sobie w Reda. Gram na nowym urządzeniu, jest to Elgato mm, H D sześćdziesiąt X, z której jestem zadowolony i patrząc na wasze komentarze pod ostatnim filmem zauważyłem, że zauważyliście wy też różnicę, z czego ja się bardzo cieszę. Więc przejdźmy dalej do dzisiejszej misji. Co dzisiaj będzie? Nie wiem. To się okaże. Zobaczmy, co oferuje nam mapa. Już przerzucam się na ekran. Proszę bardzo. Jesteśmy już w grze. Wszystko jest ustawione. I więc tak, dajcie mi jeszcze tylko coś. Okej, tak mi się bardziej podoba. Zobaczcie, jestem ładnie obcięty. Nie wiem, nie mam kapelusza. Widzę, że nie mam kapelusza. Nie wiem skąd, dlaczego nie mam tego kapelusza, a bardzo lubię mieć kapelusz. E, ale jeżeli chodzi o wygląd mojej postaci, bardzo mi się podoba. Ładna kamizelka, ładnie przystrzyżone włosy i delikatny zarost to jest to, co lubię, a nie jakiś kurwa kloszard. Eee, wejdźmy w mapę, wejdźmy w mapę i zobaczmy, co możemy wykonać. Zobaczcie, mam znak zapytania na żółto, co oznacza, że jest nieznajoma osoba, ale żółte misje będziemy wykonywać. Eee, tutaj też coś jest nieznajoma osoba, tu jest jakiś salon, eee, też tu coś jest nieznajoma osoba, czyli znaki zapytania to są nieznajome osoby, ale mam misję do wykonania tutaj, S A. Sadi Adler. Sadi chce z tobą porozmawiać, więc na pewno tu będzie jakaś misja do wykonania, więc wiecie co, najpierw bym poszedł do tego gościa. Zróbmy go najpierw, a potem e, zobaczymy tu nieznajomą osobę, bo, nieznajomą osobę, bo mogę wykonać dzisiaj dwie misje, co oznacza, że będą dwa odcinki. E, wiem, że była przerwa teraz, bo skończyły mi się nagrywki. Bywa i tak, że jak sobie pogram dłużej, to wiadomo, że kiedyś ko- kończy się to. Poczekajcie. Um, ładunek koń. Co to oznacza? Gdzie jest kapelusz? Kapelusz chyba mam na konia. Muszę wejść na konia po prostu. Bo ja muszę założyć kapelusz. Mam taki fetysz, że chcę mieć ten kapelusz na głowie. Bardzo proszę, jest kapelusz, jest kapelusz i mam do wyboru. O Boże, jeszcze taka czapeczka z dupy. Zobaczcie tę czapeczkę z dupy. Zawsze mam problem z założeniem O nie, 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 nie. Żadnej takiej czapki. Chcę mieć mój normalny kapelusz. Zobaczmy, co się dzieje na koniu, bo ja powinienem konia... Coś ten koń tak sapie dziwnie. Mógłbym go wyczesać, może on jest głodny. Walić to. Bardzo mi się podoba to, że jesteśmy w mieście. Bardzo. Mówiłem już to wiele razy, że miasto jest piękne. Całkiem coś innego niż taki dziki zachód pustynny, prawda? Pamiętajcie o tym, nie popełniajcie takich błędów, jakie ja zrobiłem, że potrąciłem kobietę, bo wtedy zaczęli wszyscy do mnie strzelać i nie jest to fajne, bo ciężko uciec, e, potem łatwo narobić sobie problemów. Ojejku, źle skręciłem, ale już mapa G P S mi wszystko podyktował. Tu jest taka nieznajoma osoba, ale olejmy to. Ostry zakręt. Dobra. I skrót. Wow, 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 wow. Nie chcę problemów, nie chcę problemów.
There, boy.
Trzeba uważać. Tu już jest ruch. Tu już jest ruch uliczny. Zobaczcie, jakie zaprzęgi jeżdżą. Okej, jedziemy przez most. Zastanawiałem się, zobaczcie, my żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, gdzie są szybkie samochody, motory, telefony, internet, telewizja, a teraz wyobraźcie sobie, jakbyśmy cofnęli się w takie czasy, jakie są w tej grze, gdzie nie ma dróg, jeździ się na koniu, e, nigdy nie wiadomo, czy ktoś cię nie zaszczeli, nie zabije, więc pomyślcie sobie, bo ja taką mam refleksję często, jakbym żył w tamtych czasach. No to jest niesamowite. Chociaż wystarczy, że poopowiadało, mm, pous-, usłyszałem historię mojego dziadka, czy moich rodziców, jak byli młodzi, jak opowiadali, że jechali na przykład koniem na bazar, nie? I na przykład ileś kilometrów trwało ileś godzin, tak? A samochodem byśmy pykli to w moment. Także nawet słuchając naszych starszych, najbliższych, można się dowiedzieć, jak oni mieli śmieszne czasy, nie? A my jesteśmy wygodni, wsiadamy do taksówki, każdy z nas ma samochód, w jednej rodzinie teraz są po trzy samochody, a kiedyś jeden samochód był na całą okolicę, nie? Także tak to właśnie wygląda, dlatego podoba mi się ta gra. Zdecydowanie wolę tą grę niż na przykład granie w G T A, nie? To jest całkiem inny świat. Może dlatego mi się to podoba, bo nie mam pojęcia o takim świecie, jaki jest w tej grze. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi.
Okej, to jest chyba jakiś mój... Mm, Jezu, mój obóz, tak mi się wydaje, bo tutaj...
Arthur, get that
All right, don't get all worked.
Okej, okrzyczeli mnie, bo ja konia powinienem zostawić bliżej.
Come here, Arthur.
Coś mogę przekazać? Tak, tu jest przekaż, tak? Co mogę przekazać? Mam coś do przekazania?
This stew is decidedly lacking in decent meat, Mister Morgan.
Sprzedaj na rzecz obozu. Co to jest skóra z królika? Zły stan. No pewnie, że sprzedaj na rzecz obozu. Po co mi skóra królika?
Not the best quality, I'm afraid.
Co to jest? Przepraszam. Mięso zwierzyny drobnej. Mięso zwierzyny... Nie, ja to potrzebuję. Mięso gada lub płaza. Wolę to mieć. Ja też muszę mieć coś do jedzenia.
Just make sure it goes into the pot, not your pocket.
Taki syf sprzedaję im, tak?
Many thanks, Mister Morgan. A stew without good meat is no stew at all, Mister Morgan.
Co jeszcze mogę im dać? Nie wiem, co on mówi do mnie. Przepraszam. Nie, nie zrozumiałem.
How you doing?
Nie, to tego ja nie mam w ogóle, tak? Dobra. Nieważne.
Thank you, Arthur.
Chodźmy, róbmy coś. Wy, e, wytwarzaj ulepszenia. Ej, a zaczekajcie, zaczekajcie, zaczekajcie. A co to znaczy wytwarzaj ulepszenia?
Miss Grimshaw? Yes, what is it?
Jak ja wytwarzyć ulepszenia mogę?
I'm very into my crafting at the moment, Mister Morgan. I'm very happy to make you something if you bring me the right materials.
Firstly, he isn't an O'Driscoll, and secondly, I'm worried.
O,
Well, I'm sure he'll turn up.
nie mogę. A, nie mogę tego zrobić.
Okay. Thank you.
Kwatera Artura. Zobaczcie. Nie wiedziałem, że ja mam kwaterę Johna. O Jezus. Nie mogę wytworzyć. Dobra, nieważne. Szkoda mi czasu na to. To są same pierdoły, których nie mogę robić. Mm.
Thanks, Mister Pearson.
Może ktoś by mi coś podpowiedział, dlaczego.
Arthur?
Ktoś mnie woła. Nie chcę teraz siadać. Lecimy do kolesia, z którym chciałbym pogadać. Już jest blisko. Ja tylko zobaczę na mapie, gdzie ja jestem. Które to jest miejsce, że tutaj jest mój obóz. A, to jest tutaj. Na pograniczu miasta. To tutaj mogę sobie coś porobić, tak?
I thought you'd run off to join the
Porobić oznacza to, że tutaj mogę przyjść, odpocząć.
Sir?
Sadie, czy jak ci tam leci? Przywitaj się. I zaczęła się misja.
How you doing, Mister Adler?
How are you?
Bardzo się cieszymy, że jest misja.
Been quite a journey since I, well, since I joined you fellas.
Co to jest? Jeźdźcy i Apokalipsa. Muszę sobie to zapisać. Jak dobrze wiecie, robię to po to, żebym wiedział, jak się nazywa tytuł odcinka, żebym nie musiał szukać, przewijać.
And now you and Dutch have joined high society. Oh, Lord above.
Yeah, it seems so.
I think my days in polite society are over.
Well, I just saw Bill Williamson at a party at the Saint Denis's mayor's house.
Jak sobie rozmawia.
If he can do it, anyone can.
You get any leads?
Yeah, I think so.
You know so, Arthur Morgan. Come on. We need to talk.
O, jest Dutch. Jezu, jak ja go lubię.
Miss Sadler, will you excuse us?
Lubię go oglądać.
When you gonna let me come robbing with you, Dutch?
Czuję się, tak jak wam kiedyś to powiedziałem, że czuję się, jakby to był już mój kolega, nie?
My lord, a few more like her, we could take over the whole world.
Yeah. A few more like her, there wouldn't be much of a world left.
Yes, perhaps. Now, the trolley bus station. I went down there. I took a look at it. I think we can hit it.
Dobra, się poprawię za ten czas.
I ain't never robbed in the city.
Poczytajmy, posłuchajmy, o czym oni mówią, chociaż czekajcie, ja zobaczę, czy mój kot już wrócił.
Well, you leave the planning to me. You'll ride with me.
Always. Is it just you and me?
No, we'll need one more, I reckon.
Okej, mój kot nie wrócił, bo mój kot jest
I say Lenny.
I might.
wychodzący, mieszkam na parterze, więc on sobie wychodzi przez balkon i
Well, that depends if you want to massacre pay
I wish if there was something I could do to make the two of you get along better.
łazi sobie i potem przychodzi do domu. Dobra, wróćmy do gry i skupmy się, co się dzisiaj będzie działo.
Well, that's easy. Make 'em change.
Very funny. What is that?
No, co to jest? Co to jest? Człowiek bez głowy? Ja pierdzielę.
What the hell have they done to him?
Ej, straszne.
There in the tree line.
Everybody take cover! O'Driscoll boys are coming!
Dobra, będzie strzelanka, przygotujmy sobie broń. Widzę, że... O Jezus, nie mam tu broni. Takie gówno. Dobra, jestem przygotowany na ostre rżnięcie w ludzi. Zajebiście! Jestem dobry w tym już.
Women and children inside! Rest of you, hold your ground!
Tutaj tego zabijaj, kurwa.
Arthur, they need help. Get down there.
Oh, he's gonna get it good.
Arthur,
Patrzcie, jak trafiłem. I co?
get your gun down there.
Stary Zgred nie umie?
Arthur, now. Go on.
Do drzwi.
Damn crap.
Nie schylaj się, tylko biegnij, debilu.
Damn Driscoll. Hold in here. Stay away from the window. Get inside fast. Come on, quick. Don't let anyone back through that door.
Schowamy się tutaj.
What's happening out here? Everyone okay?
Everyone but Kieran, just get down and try and hold them off.
Nie trafiłem w niego, wstyd mi.
They're riding in.
On jeszcze żyje, co?
Dobra.
Look, wagon!
O cholera!
Damn!
Zajebiście. Ale emocje. Nie spodziewałem się, że takie emocje będą.
What got?
O kurwa, zginąłem. Dobra, przepraszam za przeklęć, przekleństwo. Wróćmy do punktu. Muszę bardziej to zrobić z logiką. Ja za ostro poszedłem. To trzeba pomyśleć, co zrobić. W jaki sposób. Nie, nie podoba mi się to, co teraz zrobiłem. Nie tak chciałem.
Look, wagon!
Dobrze. Wróć do rezydencji.
Falling back! Damn! What in God's name is going on?
No właśnie!
We're overrun!
Just keep shooting!
Everyone stay calm.
Popchnij biblioteczkę.
We need something in front of that door.
Gdzie jest biblioteczka? Jaką biblioteczkę mam popchnąć? O, to jest to? Pchnij.
Get those doors barricaded quick.
Dobra. Okej.
Good. Now, everyone, I got this.
Jest kolejny krok zrobiony.
Get these windows covered quickly.
Szybko.
John, you take the windows over there.
Wstawcie okna. John, dawaj do tamtych okien.
Charles, you take the side over there.
Charles, ty bierzesz boczne.
Arthur, you take the windows in the back.
Artur, obstaw okna na tyłach.
Go.
Zajebiście, co się dzieje.
Dutch's gang don't look like much.
Wow.
It's all Is everyone accounted for?
I think.
Hey, I said is everyone accounted for?
I don't know.
Dobrze.
I always said that Kieran's lost his head. That's Missus Adler. She's still out there.
Ona nadal tam jest.
Cover me.
Okay.
Muszę wyjść.
Missus Adler! You're gonna beg me to end it.
Jedź, biegnij! Dobra, kucnięty możesz biec taki. Nie będziesz się, nie będziecie widać.
Sadie? Sadie! Sadie? Why didn't you get inside?
Dobra.
And miss all this? Come on, Arthur.
Oh, we go back.
Chroń Sadie. No, pięknie będzie.
We need you in the house, Missus Adler.
Chronić Sadie.
Oh, no, they don't.
Dobrze, trafiłem za dziesiątym razem, ale się udało. Gdzie jesteś, Sadie? O kurwa. Dobra, Sadie, chodź.
It's at the house, Morgan.
Ale zajebista misja. Boże, jak mi się podoba. Zajebiście. Chowaj się, debilu.
You'll die in this bayou!
Nie tu.
Head fuckers!
Gdzie jesteś? Suko. Zaraz ona zginie i będzie poptoka. A, ginę. Ginę. Nie wiem, gdzie ona jest. Tu jesteś. Ja muszę zjeść sobie pączka jakiegoś.
This is what you came for?
O, o, jest tam. Nie chowaj się tu.
Charles, come on!
Dobra, tu się schowam za barykadą.
Hold back! They was ready for us.
Run! Run!
Dobra, udało się. Udało się.
Are you okay?
Jest, coś się dzieje.
I think so.
Ledwo przeżyłem.
Except for Kieran here.
Wow. Emocje, emocje, jeszcze raz emocje.
Poor kid. Mister Swanson, could you take this boy and bury him someplace near, but not too near?
Ustawię sobie kamerkę może inaczej. Dobra.
Of course. Charles, help me with the body.
We need to get this place cleaned up. Mister Pearson, Miss Grimshaw.
Already taking care of it. Come on now, work!
Colm O'Driscoll.
That man can really hate.
So can I, Arthur. So can I. We need to get moving.
Dobra, jestem. Musiałem kop-, kopułem przez przypadek kamerę.
Away from here.
So we should start looking for another camp.
Okej, tak, tak będzie sobie ustawione.
Thinking big enough, Arthur. You ain't seeing the vastness of our problems and our opportunities.
Uff. Ale fajna misja.
I'm not sure I get you.
Muszę się bardziej podszkolić w strzelaniu, żeby tak a, z zadziorem, nie?
You will, son. You will.
I bardziej myśleć głową, trzeba bardziej myśleć, żeby nie iść jak oszołom naprzeciw, tylko bardziej
Meet me near the trolley station. We got work.
Shall we?
taktycznie, gdzieś się schować, gdzieś przykucnąć i wtedy strzelamy w plecy.
Yep.
Pamiętajcie, w takich wojnach nie ma zasad. Tu się kopie leżącego. Okej. Kończyła się misja?
Kieran, that poor kid we spared from O'Driscoll's gang up in the mountains is dead.
Wow, teraz będzie historyjka.
They chopped his head off and tried to kill the lion.
Nie, krokodyle.
Whole place gives me the creeps.
Koniec. Jeźdźcy apokalipsy. Co spieprzyłem? Koniec misji. A, zastrzel na łodzi, zanim zdążył zejść na ląd. Ukończ misję używając wyłącznie broni krótkiej. Ha! Ukończ celnością. Nie, oddaj piętnaście celnych strzałów w głowę. Ukończ misję. Dobra, no nic, nie udało się, ale to nie było nic złego. Także bardzo wam dziękuję. To jest koniec odcinka i trwał on ile? osiemnaście minut. Szybki odcinek, ale jaki efektywny. Dobra, przyłączmy teraz tylko kartę. Znaczy chodzi o wyjściówkę. Dobra, jestem. Więc tak, podsumowanie dzisiejszej misji... Hmm, jeszcze nie tak zrobiłem. Teraz widać. <laughs> Podsumowanie dzisiejszej misji jest takie. Było spoko, było fajnie, dobrze mi się grało. Były strzelania, były emocje, raz zginąłem, ale i tak jesteśmy na poziomie brązu. Czy uda się mieć kiedyś srebro, aż w ogóle złoto? Nierealne, raczej srebro prędzej. Podobało mi się, fajnie. Ehm, sama wyjściówka to, że on jedzie na koniu bez głowy. Raczej mówię chaotycznie. Ten koleś bez głowy jechał na koniu. Już dodał takich wielu emocji. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pewnie już jutro o godzinie osiemnastej będzie kolejny odcinek. Co w nim będzie? Przekonamy się dopiero w kolejnym odcinku. Życzę miłego dnia. Spędźcie go w doborowym towarzystwie, a jak obejrzycie mój odcinek i dacie komentarz albo dajcie lajka, będę zafascynowany. Będę szczęśliwy. Dzięki, cześć. Stary Zgred. Subskrybuj.